Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w skrócie piątkowej transmisji na żywo, gdzie przebudowywaliśmy C F R Cluj w trzecim sezonie. Tak na sam start prezentował się nasz podstawowy skład. Gdy pierwszy raz dawałem tą drużynę do ankiety, nie spodziewałem się, że tak się aż wam spodoba, że będą trzy sezony, a kto wie, może jeszcze będzie czwarty. Zobaczymy, co zdecydujecie w środowej ankiecie. Przed pierwszym meczem ligowym nic wielkiego się nie działo, tak prezentował się nasz skład na pierwszy mecz. Nie mieliśmy jakiegoś trudnego rywala, bo była nim drużyna Hermannstadt. Graliśmy na wyjeździe, ale to nie miało prawa nas powstrzymać. I zwyciężyliśmy trzy do zera, pewne zwycięstwo, szkoda tylko Queeny, który doznał kontuzji i wypadł na aż sześć tygodni. No zaczynają się kontuzje bardzo szybko. Tutaj wytypowałem kilku pomocników, którzy mogliby zagrać na skrzydle i ostatecznie widzowie w ankiecie wybrali Jeremiego Doku, którego kupiłem za cztery miliony czterysta pięćdziesiąt tysięcy. W eliminacjach Ligi Mistrzów naszym rywalem było Dundalk, więc losowanie marzeń. W pierwszym meczu wygrywamy tutaj trzy do jednego w meczu wyjazdowym, a w rewanżu jak będzie? Zwycięstwo cztery do zera i pewny awans do fazy playoff. Tutaj widzicie wyniki pozostałych zespołów. Niestety Legia odpadła, przegrywając ze Slawią w dwumeczu, a my w playoffach trafiliśmy właśnie na kogo? Na Slawię, która wcześniej wyeliminowała Legię Warszawa, a teraz my mamy ochotę wyeliminować drużynę z Czech. Jeszcze potrzebowaliśmy rezerwowego bramkarza, wytypowałem tutaj kilku kandydatów i ostatecznie Mickey van der Hart dołączył do nas za milion jako nasz rezerwowy bramkarz. Pierwszy mecz ze Slawią w Pradze, wygrany dwa do zera i jesteśmy wielkim faworytem przed meczem rewanżowym. Mecz na własnym stadionie, doping kibiców i to wystarczyło trzy do jednego, pewne zwycięstwo i awansujemy wreszcie do Ligi Mistrzów. Kopenhaga też awansowała, Salzburg, a my trafiamy do grupy z Barceloną, Tottenhamem i Anderlechtem. Da się stąd na pewno awansować do Ligi Europy. O awans do fazy pucharowej Ligi Mistrzów będzie bardzo ciężko. Doku i Van der Hart to nasze transfery. Dobrze, że Doku miał tak niską klauzulę, bo był wart około dwunastu milionów. A teraz zaczynamy mecz z Tottenhamem na wyjeździe. Przegrywamy niestety dwa do jednego, tak blisko, a jednak tak daleko od, do zwycięstwa. Po dziesięciu kolejkach dziesięć zwycięstw, bilans bramkowy dwadzieścia osiem do czterech. Fantastycznie się spisujemy, tak powinniśmy zawsze grać. Mamy zdecydowanie lepszy skład niż cała reszta ligi, więc musimy w lidze rumuńskiej dominować. A tak się prezentuje nasz podstawowy skład. No i co? Gramy teraz z Anderlechtem, to może być kluczowy mecz, jeśli chodzi o, o spadek do Ligi Europy. Remisujemy dwa do dwóch na własnym stadionie. Oj, to nie jest dobra wróżba. Tutaj powinniśmy wygrać. Mecz z Barceloną przed własną publicznością przegrany jeden do dwóch. Niestety Artur i Griezmann w prawdziwym życiu im nie idzie w Barcelonie, ale w Fifie potrafią. Paszkanu tutaj niestety też kontuzjowany. A my gramy drugi mecz z Barceloną, przegrywając tym razem zdecydowanie trzy do zera. Tottenham Znowu dwa do jednego dla Kogutów. Nie mamy coś szczęścia, te minimalne porażki nas, nas prześladują. dwadzieścia dziewięć zwycięstw, jeden remis, pięćdziesiąt osiem punktów po dwudziestu kolejkach. Dominujemy zdecydowanie w lidze rumuńskiej, nie oszukujmy się, tutaj nie ma wielkich emocji, jeśli chodzi o ligę. Głównie ekscytujemy się europejskimi pucharami, bo w rozgrywkach ligowych jesteśmy hegemonem. I przed nami ostatni mecz fazy grupowej Ligi Mistrzów. Potrzebujemy zwycięstwa i wygrywamy jeden do zera po bramce Świderskiego, dzięki czemu spadamy do Ligi Europy i jeszcze mamy szansę powalczyć w europejskich pucharach. Bardzo mnie to cieszy. Z pierwszego miejsca wyszła Barcelona, z drugiego Tottenham, a my losujemy Borussię Mönchengladbach. Oj, nie najlepsze losowanie. W zimowym oknie transferowym bez jakichkolwiek ruchów, bo nasza kadra była już w miarę kompletna. Pierwszy mecz z Gladbach na własnym stadionie. Jak nam pójdzie? Remis zero do zera, ale niestety Gvardiol doznał kontuzji. I to nie jest dobra wiadomość, bo wypada na aż dwa miesiące. Jak on by się raz na sezon nie połamał, to byłby chory tak naprawdę. Po dwudziestu sześciu kolejkach siedemdziesiąt sześć punktów, ale pamiętajmy, jest podział punktów, więc nie będziemy mieli jakiejś mega przewagi, tylko osiem punktów nad drugą drużyną, więc jeszcze tutaj wszystko praktycznie może się zdarzyć, gdy głowa pełna marzeń, ale jeśli zagramy swoje, to zdobędziemy oczywiście mistrzostwo, bo jesteśmy zdecydowanym faworytem i musimy to udowodnić na boisku. Taki mamy skład, piłkarze powoli się rozwijają i to mnie bardzo cieszy. Szkoda tylko, że niektórzy doznają kontuzji. Rewanż z Gladbach. Jak nam pójdzie? Patrzymy. Przegrywamy dwa do zera. Embolo i Neuhaus naszymi katami. I szybko żegnamy się z Ligą Europy już na etapie jednej szesnastej finału. Tak jak w drugim sezonie, wtedy odpadliśmy z F C Porto, a teraz odpadamy z Borussią Mönchengladbach. Tutaj możecie sobie zobaczyć pozostałe rezultaty, ale my ewidentnie zawiedliśmy. Powinniśmy minimum do tej jednej ósmej się przedrzeć, a niestety nastąpiła stagnacja w naszym klubie i nie potrafiliśmy pewnego poziomu przeskoczyć w tym sezonie, jeśli chodzi o europejskie puchary. Paszkanu wypada na siedem tygodni, jego druga kontuzja w tym sezonie. Burka wypada na trzy tygodnie, zaczyna się niestety seria kontuzji, ale po pięciu kolejkach grupy mistrzowskiej jesteśmy zdecydowanym faworytem. Mamy olbrzymią przewagę i tylko jakiś kataklizm mógłby nas pozbawić mistrzostwa. A tutaj widzimy podstawowy skład coraz to lepszy i niezwykle mnie to cieszy. Ale jak coś idzie za dobrze, to Doku musi wypaść na cztery miesiące. Za dobrze się chłopak rozwijał, to gra musi mu dowalić kontuzję. Kostacze wypada na pięć tygodni, dobrze, że chociaż on doznał trochę lżejszego urazu. Ostatnia kolejka ligowa z Astrą wygrana trzy do jednego, dwa razy Świderski, raz Paun, sześćdziesiąt osiem punktów, to jest nasz rekord, jeśli chodzi o tą karierę. W grupie mistrzowskiej dziesięć spotkań, dziesięć zwycięstw. No i powiedzmy sobie szczerze, zdominowaliśmy Ligę Rumuńską, nikt nam tutaj nie zagrażał. No i zobaczmy sobie statystyki poszczególnych piłkarzy. Świderski trzydzieści trzy bramki w trzydziestu sześciu spotkaniach, bardzo dobrze się spisał. Kostacze dwadzieścia sześć bramek, nasi dominowali. Dragomir najwięcej asyst, drugie miejsce Świderskiego, a trzeci Quina. Całe podium jest nasze. A Rodak najwięcej czystych kąt, dwadzieścia cztery w trzydziestu sześciu spotkaniach. On idzie na jakiś zdecydowanie rekord.
Finał Pucharu Rumunii. Jakim wynikiem się zakończy? cztery do zera. Kostacze, Paun, Quina i Świderski dają nam zwycięstwo. Petre i Kostacze najlepszymi strzelcami Pucharu. Świderski i Dragomir najwięcej asyst, a najwięcej czystych kont Rodak, cztery spotkania, cztery czyste konta. Nikt nie był w stanie go pokonać. Na koniec tak wygląda nasz skład. No niestety nasz świetny lewy pomocnik, którego kupiłem z Anderlechtu za grosze, Doku niestety jest kontuzjowany, już ma overall osiemdziesiąt jeden. Jak dobrze, że on miał tak niską klauzulę. pięćdziesiąt dwa występy miał Rodak, Świderski, Baluta i Dragomir. Jeśli zaś chodzi o bramki, to wiemy, kto tutaj będzie dominował. Świderski czterdzieści dwa, Kostacze trzydzieści pięć, a Quina jedenaście. Jeszcze patrzymy na asysty. Zobaczmy, jak to się wszystko prezentuje. Najwięcej Dragomir, drugie miejsce Świderskiego, a trzeci Baluta. I ładnie to wygląda, naprawdę podoba mi się to. Milan wygrywa Ligę Europy. Borussia Mönchengladbach, z którą odpadliśmy, dotarła aż do finału. A Ligę Mistrzów wygrywa Barcelona, pokonując Manchester City w wielkim finale. Brawa dla Dumy Katalonii. No i co, ten sezon kończy się naprawdę bardzo fajnymi wynikami, jeśli chodzi o ligę, gorzej w pucharach. Pierwsze miejsce Polski na Mistrzostwach Świata w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Wyprzedziliśmy w grupie Argentynę i trafiamy na Węgry w jednej ósmej, bo wiecie jak to jest. No mówiłem, że na Węgry. Inaczej być nie mogło i Polska ma realną szansę awansować do ćwierćfinału Mistrzostw Świata. A my w nowym sezonie mamy za cel awansować do fazy grupowej Ligi Mistrzów. Mamy osiemnaście milionów na transfery i wylosowaliśmy w pierwszej rundzie eliminacji Malmę, więc rywala, którego spokojnie jesteśmy w stanie pokonać, jeśli oczywiście zagramy na swoim poziomie. Tutaj widzicie na sam koniec podstawowy skład, najlepszy jaki mamy. Mam nadzieję, że Doku wróci do zdrowia, ale czy będzie trze-, czwarty sezon, to już zależy od Was. Ankieta w środę, więc zachęcam, żeby wtedy zajrzeć na kanał, no i zagłosować. A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie. No i oczywiście zapraszam Was na wszystkie pozostałe materiały na kanale i na piątkowe live'y o godzinie dwudziestej. Trzymajcie się!